Witam serdecznie. Mam dziś do zaprezentowania, a właściwie do rozpakowania dwa przedmioty, dwie rzeczy do, no, do bikepackingu, do jazdy na rowerze. Dwie rzeczy od takiej znanej firmy niemieckiej Ortlieb. I są to torba, torba y, podsiodłowa, czyli typowy bikepacking. I jest to bagażnik, y, bagażnik tylny po prostu. Y, te dwie rzeczy łączy jedna sprawa, to znaczy są one z takiej serii Q R, Quick Release. Zarówno torba właśnie, jak i bagażnik. Najpierw zajmijmy się może bagażnikiem. Torbę sobie odstawmy. Tak to wygląda. Montaż niby tutaj pokazano, że w piętnaście sekund, demontaż pięć sekund. I faktycznie tu są takie haki. Może to przebiegać, nie wiem czy aż tak szybko, ale naprawdę szybko. Paczuszka z akce-, z akcesoriami, kartoniki. No, tego kartonika tutaj nie będzie tak łatwo wyjąć, ale nie wiem, jak to się usuwa, prawdopodobnie na siłę. Dobrze. Tak wygląda bagażnik. No i, że tak powiem, akcesoria do niego.
Mhm. To są takie występy, że tak powiem, które mocuje się do roweru, do ramy roweru, na których ten bagażnik się opiera. Tutaj widzę, że też są uchwyty prawdopodobnie na bagażnik, które służą do tego systemu szybkiego mocowania sakw Ortlieba. Nie będzie mi to raczej potrzebne. No i sam ten, nie wiem jak to nazwać, nazwijmy to patyczek do, do mocowania już do, do ramy czy do sztycy roweru, który właśnie zakłada się, zakłada się tutaj. Widzę, że te, jak ja to nazwałem, patyczki są podobne do tych, które y, mam przy takim zwykłym bagażniku Ortlieba. Ten gdzie jest dłuższy, kiedy by był potrzebny dłuższy, ten jest krótszy. Tamten bagażnik na pewno też y, sfilmuję, opiszę. Też mam go niedawno. Ma zdecydowanie większy udźwig. Ten bagażnik y, ma udźwig dwadzieścia kilo, a tamten trzydzieści kilo. Dobrze, jeżeli chodzi o, o bagażnik, to by było tyle. Zajmijmy się teraz torbą. Jak tutaj napisano, Seat Pack, czy Seat Pack Q R trzynastolitrową, właśnie z, z systemem szybkiego montażu.
Ok. Pudełko już nam nie będzie potrzebne. No i torba. Nie jest to torba najlepsza, naj, przepraszam, najlżejsza. Ona waży, o ile dobrze pamiętam, sześćset dwadzieścia sześć gram. Nie wiem, czy to będzie podane na, na pudełku. Nie widzę nic takiego. I P sześćdziesiąt cztery. No w każdym razie tak na szybko tutaj nie widzę tej wagi, ale o ile dobrze pamiętam, to jest właśnie sześćset dwadzieścia pięć gram. W stosunku na przykład do torby tej szesnasto i pół litrowej Ortlieba, no to jest dosyć sporo więcej, dlatego że tamta waży ponad czterysta gram. Znaczy około dwieście gram więcej waży ta, a jest mniejsza, zaznaczam pojemnościowo. Tak ta torba wygląda. No podobnie wykonana jak właśnie te inne torby Ortlieba, zwykłe, że tak je nazwijmy, bez takiego szybkiego mocowania, bez tego systemu szybkiego mocowania. System. Yy, powiem szczerze, że nie wiem, jak to będzie z tą torbą w moich rowerach, bo wiem, że tutaj są takie pewne wymagania odnośnie właśnie tego, tego systemu montowania, że tak powiem. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Jeżeli nie, no to niestety będę musiał torbę odesłać do sklepu.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku i zapraszam do obejrzenia kolejnych z udziałem pewnie też tych rzeczy, które dzisiaj przedstawiłem, ale też innych rzeczy rowerowych i okołorowerowych. Do widzenia.